Siema, siemano, Mexicano T V otwiera wam drzwi. Poniedziałek po południe. Mexicano może trochę schudnie. Jest dobrze, jest okej. Słuchajcie, dawno nie było już, dawno nie było parodii i dawno nie było gotowania, więc gotowania dalej nie będzie, ale będzie dzisiaj parodia. Ale zanim zaczniemy parodiować, trochę to mi zaszło czasu popisanie tego tekstu, też i trochę montażu, ale zanim zaczniemy parodiować, dziękuję tutaj dla, dla jednej, dla jednej, dla jednej osoby, o której zaraz wam powiem. Wróciłem, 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 otrzymałem oczy, <laughs> sorry, otrzymałem, musiałem tak wybałuszyć oczy, bo nie wierzyłem własnym oczom, słuchajcie. Mexicano otrzymał bluzę, kolejną bluzę, kolejną bluzę. Tutaj jest woreczki, są w kropeczki. Otrzymałem kolejną bluzę, słuchajcie. I od kogo ta bluza? Od niejakiej Kasi, słuchajcie, od niejakiej Kasi. Dziękuję ci, Kasia. Oto jest bluza. Ceny nie będę pokazywał, ale jaka bluza? Bluza Umbro z kapturem. Także dziękuję ślicznie, bardzo mi się podoba. Dzisiaj odebrałem. Także kolejna rzecz z Umbo, która będzie mi towarzyszyć. Ciekawa, Umbo będzie mi do końca tego sezonu towarzyszyć, a najprawdopodobniej i do następnego z kieszeniami elegancka. Nic nie ma w kieszeniach, trudno. Musieli na poczcie wyjąć. Także Umbo dotarła do mnie prosto od Kasi. Także dziękuję, dziękuję serdecznie. Kolejne Umbo, kolejne Umbo. Ale oprócz tego, co śmieszniejsze, dostałem kolejny bilet. Kolejny bilet do Energylandii. Oczywiście dobrze wiecie, że to przyjąłem, bo ja już w Energylandii już byłem, ale to przyjąłem. <clears throat> Wiadomo, dla kogo to miało być. Na dwie osoby, jak to widać, na dwie pary. Wiadomo, dla kogo to miało być, także, ale już zostało przejęte. Także Kasia, bardzo Ci dziękuję, serdecznie bardzo dziękuję. Mexicano jest jeden i będziemy zaczynać <clears throat> robić parodii siedem. Siemaneczko i zapraszam na parodyjkę. Hejka. No, dzień dobry. O, i właśnie wróciłem, bo wyjeżdżałem yy, i byłem yy, ze swoim yy, kolegą. O, i tam, tam było fajnie i, i ja trzymałem yy, za węża. O. O, e, witajcie na moim kanale. No, byłem sobie na fajnej imprezie. No, i pogadałem z kolegą. O, no, on ma swój kanał też. No, i razem zrobiliśmy zdjęcia. No, o, i tak sobie siedzę i teraz wspominam. O, no, O, a ja chciałem ogólnie powiedzieć. Gotuj, gotuj z Gracjanem, z Gracjanem, z Gracjanem. Gotowania wielkim fanem, wielkim fanem, wielkim fanem. Ale przepraszam bardzo! Ja chciałem powiedzieć, że... No, a, słuchajcie, e, ja, o, takie fajne, o, no, cudo, no, to, to, o, widzicie, no, to z mojej kolekcji, o, to jest takie fajne, o, i, i o, w środku jest, o, no, płyta, o, widzicie, i to jest bardzo fajne, no, o, i to ma, o, o, i to ma e, dużo funkcji, no, i sypukcji, no, o, i co o tym, no, sądzicie, no, o, to, o. Ale proszę mi nie przerywać! Ja nagrywam teraz, a ty mi, śmieciu jeden, przeszkadzasz cały czas, ty! No, no ja właśnie y, chciałem powiedzieć, że tam gdzie ja byłem, to psy były i straż pożarna i ja trzymałem za węża strażaka i takie fajne <laughs> czarne szprychy były też. To Martynka, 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 taka super ładna blondynka, taka piękna, fajna dziewczynka, to Martynka, Martynka, Martynka. O, jak to nieprawda jest. Czego ty kłamiesz? O, o, blondynka, srynka, to czarna szprycha była. Kłamie cały czas, ty nadajesz się. Sami widzicie, widzowie, jak to jest. No, a ja y, Martynkę też y, poznałem, o, no, i bardzo byłem y, o, z niej zadowolony, o, i może jak zadzwoni, o, to może się spotkamy, no, a tu mam, o, Takie fajne coś. No, taką kamerkę, o, no, i o, tu tako się otwiera, no, o, tylko i można nagrywać, o, i jo, o, skamerowałem teraz to, o, tak o, o, widzicie, no, może ją skameruję, o, no, o, o, to jest bardzo fajne, no, o. O, o, jaka Martynka? Jak to Grażynka była? Jak chcesz, to ja zaraz rozpierdolę tą kamerę na ścianie. Siusiak, siusiak. Poniżej pępka ma go majorek, a po kolana wisi mu worek. Siusiak, siusiak, a po kolana wisi mu worek. A weź ty zamknij tą dupę! Ty! Komunistyczna świnio! No, no bo to, o, taka fajna kamera, o, o, tako, o, się nagrywa, o, o ja widzę cię teraz, no, o, o tak, o, no. Wyłącz tą kamerę, psie walony! Bo zaraz ona wyląduje na ścianie! Ja, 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 to są jaja. Na YouTubie wielkie jaja. Kurde, żebym miał te jaja. No i cóż, słuchajcie, to by było na tyle. Nie wiem, mam nadzieję, że się podobało. <laughs> No, nie jest łatwo samemu rozpisywać te parodie, ale zawsze jakoś tam, jakoś tam próbuję, słuchajcie. <laughs> A jeszcze gadam, kurde, jak ten, <laughs> jak ten Jarek z, z parodii. No ciężko jest, słuchajcie, na, nagrać profesjonalnie, zajebiście, żeby to było fajnie wyglądało. Staram się jak mogę, ale jak wychodzi, tak wychodzi. No, może jeszcze coś będzie, ale już to jutro. Ktoś mi podrzucił trochę pomysła jednego, tak bym powiedział. Wiem, że powiedziałem pomysła, żebyście nie myśleli sobie. Ale tu jeszcze na koniec tego filmu pozdrowię jeszcze szybciutko Pirata oraz chłopaków, którzy wczoraj towarzyszyli mi na przejażdżce rowerowej. To jest Mareczko, Elo, Matycha oraz ich chyba kolegów Eminafa, Kiki i Maciurka. Nie wiem, który ze mną jeździł. Na pewno na Mareczko Elo jeździł. No życzę ci powodzenia. Wiem, że streamujesz gierki, także, e, także życzę ci powodzenia. E, masz rację, nie poddawaj się. Każdy, każdy powinien spróbować i robić to, co lubi robić. Jeżeli lubisz streamować, streamuj gierki. Pewnie, że tak jestem. Trzymam za ciebie po prostu kciuki, stary. Chociaż jesteś jeszcze młody, to masz jeszcze właśnie tym bardziej, masz jeszcze czas, żeby dojść do perfekcji, a może będziesz kiedyś tak jak Marciaszek, którego pozdrawiam oczywiście. I to właściwie dzięki niemu zacząłem też nagrywać filmy i streamować również, tylko że nie gry oczywiście. No oczywiście pozdrawiam Rododendrona, Rododendron żółw dla ciebie jak nic, bo zawsze wspierasz kanał i za to ci dziękuję. Oraz dziesiątą Brygadę Kawalerii Pancernej. Pozdrawiam jeszcze raz, pozdrawiam. Oraz Szymona z Jaworu i Roberta G. z Gryfic oraz całe Gryfice. Robert G. oczywiście Borodo. Oraz El Chapo od El Mexicano do El Chapo. Pozdrówka El Chapo i jeszcze raz po raz kolejny cały czas się pytam, kto to jest ta osoba, która wysłała mi stówę. Nie mówię tu o Gustawie, o tej drugiej osobie. Ktoś to jest. Jestem naprawdę, naprawdę jestem ciekaw i naprawdę jak ktoś jakieśkolwiek informacje ma, kim jest ta osoba, która jest dla mnie naprawdę tajemnicza i z chęcią bym się dowiedział, bo mm, chciałbym nawet osobiście jakoś podziękować e, za to e, w sposób jakiś nagrać film z podziękowaniami osobistymi. Także jeszcze raz pozdrawiam Was. Dzięki za oglądanie. Mexicano jest jeden i słuchajcie, nie damy się. I następno, następny jutro, czyli będzie pewnie znowu y, jakiś y, gniot poranny, plus pewnie będzie jakieś y, parodowanie lub gotowanie. Albo może, nie, no wysadzanie pewnie będzie na pewno. Także myślę, że dzisiaj też jeszcze będzie wysadzanie, jak zdążymy, zobaczymy. No, także trzymajcie się, Mexicano jest jeden. Siemka.